Dzięki Kiedulik za nominację. Oczywiście nagrywam na telefonie, przez telefon, więc was przepraszam za dźwięki w ogóle. Nie mam dojścia do studia. Pozdrawiam wszystkich, wszystkich, co to słuchają. Chodzi o inicjatywę, a nie o to, jak śpiewam. Elo. Byliśmy na mieście z chłopakami, kilka dziewczyn było z nami. Nie wiem, co tutaj się dzieje, zaraz oszaleję. Weź tu wpaść tu siano, nawet ja wpłaciłem i się tego nie wstydziłem. Się pomaga dobra strona, tak jak moja przyszła żona. Leci kwit, leci siano, lekarz dobra mordka, sklejam piątkę z nim rano. Nie toperza nam tu dali, ktoś z wulkan go wpierdolił i został razem z nami. dwa ka dwadzieścia, nie nasz czas, wiem mordeczko, będzie dobrze tak. Najgorsze już za nami, uśmiechnij się mordeczko, życie jest przed nami. Dostałem nominację i się jej podejmuję. Rapować nie umiem, ale jakoś ten beat czuję. Mam po nockach z chłopakami w C S A i Fortnite'a. Hajs wygrywam, hajs przegrywam, tak to jest już w życiu. Nominuję cię, nominuję je. Kto chce zarapować, zapraszam cię. No i nomi- nominuję Bartusiowskiego, Michałka i Panda Adiego. Zapraszam was bardzo serdecznie, więc co? Link do zbiórki macie w opisie, wpłacajcie siano, ja też wpłaciłem. Cześć, cześć.